Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Przed zastanowieniem się, jak zwiększyć moc silnika wysokoprężnego, dobrze byłoby zrozumieć, dlaczego należy to zrobić. Techniczna modyfikacja silnika zwiększa dynamikę samochodu, zmniejsza zużycie paliwa, a w niektórych przypadkach znosi ograniczenia prędkości. Dzięki kompetentnej poprawie mocy silnika ujawniają się potencjalne możliwości serca samochodu. Ważnym czynnikiem dla większości kierowców jest wzrost dynamiki, który pozwala poczuć się pewniej za kierownicą. Zalety zwiększenia dynamiki silnika: komfortowa jazda w warunkach miejskich, pewność podczas wyprzedzania, dynamiczny, sportowy styl jazdy z ostrym startem i szybkim przyspieszeniem. Stopień skomplikowania niektórych metod technicznego ulepszania samochodu pozwala na zwiększenie mocy silnika własnymi rękami. Niektóre z poniższych metod są dość pracochłonne i wymagają interwencji specjalistów od tuningu. Jak zwiększyć moc silnika wysokoprężnego własnymi rękami? Kompresja, przy której paliwo podawane jest do komory spalania, bezpośrednio wpływa na osiągi silnika. Wraz ze wzrostem stopnia sprężania wzrasta ciśnienie. Przyczynia się to do bardziej wydajnego spalania mieszanki paliwowej, uwalniania maksymalnej użytecznej energii i wzmocnienia mocy silnika. Aby zwiększyć stopień sprężania, konieczne jest dostosowanie układu zasilania, który reguluje czas, ciśnienie i proporcje mieszanki paliwowej podawanej do komory spalania. Wyróżnia się dwa systemy zasilania: mechaniczny układ wtryskowy, montowany w starszych konstrukcjach silników stosowanych przed dwa tysiące ósmym rokiem. Masa wtryskiwanego paliwa jest określana przez wtryskiwacz paliwa, z którego paliwo jest pompowane do wtryskiwacza. Częstotliwość, z jaką obraca się wał korbowy, określa moc wtrysku. Elektroniczny układ wtryskowy, montowany we wszystkich nowoczesnych samochodach. Paliwo jest wtryskiwane do rampy, wtryskiwacze elektromagnetyczne zapewniają wtrysk. Elektroniczna jednostka sterująca reguluje masę, sprężanie i czas wtrysku. Modyfikując system zasilania elektronicznych układów wtryskowych, można poprawić fabryczne osiągi silnika spalinowego. Należy pamiętać, że niektóre z opisanych poniżej metod nie są odpowiednie dla mechanicznego układu zasilania. Metoda H jeden.
Chip tuning. Chip tuning polega na przeprogramowaniu fabrycznych ustawień elektronicznej jednostki sterującej. E C U jest najważniejszą częścią silnika, odbierającą informacje o stanie silnika z czujników. Korzystając z tych informacji, E C U określa optymalną prędkość obrotową wału korbowego, dopływ paliwa i ilość powietrza. Fabryczne ustawienia E C U zostały zaprojektowane z myślą o średnich osiągach i wydłużeniu żywotności silnika. Ponowne fleszowanie E C U umożliwia wbudowanie własnego systemu przetwarzania danych. Impulsy pochodzące z czujników są przetwarzane za pomocą specjalnych programów i tworzą system automatycznej regulacji mechanizmów wtrysku, poprawiając wiele charakterystyk. Istnieją dwie opcje tuningu układu: rekonfiguracja fabrycznego układu ROM lub jego wymiana z dalszym fleszowaniem. Konieczne jest wybranie opcji tuningu chipów i przygotowanie się, kupić skaner do diagnostyki marki samochodu, starannie wybrać wersję oprogramowania układowego, zainstalować na laptopie program do edycji oprogramowania układowego odpowiedni dla E C U samochodu. Zakup chipa, jeśli zdecydujesz się na zmianę, ROM dwadzieścia siedem C dwieście pięćdziesiąt sześć lub ROM dwadzieścia siedem C pięćset dwanaście, programator E C U. Kup, wypożycz, zrób sam. Znajdź adapter K-line do podłączenia do portu samochodowego. Użyj skanera diagnostycznego, aby sprawdzić błędy i zresetować je, jeśli występują. Odłącz akumulator, zdejmij panel i wyjmij jednostkę sterującą. Wymienić układ ROM, umieścić jednostkę sterującą z powrotem na miejscu, podłącz akumulator, podłącz notebook do portu diagnostycznego. Laptop powinien być w pełni naładowany lub, jeszcze lepiej, podłączony do zasilania. Włączyć zapłon, uruchom oprogramowanie, aby ponownie dostroić silnik. Po zainstalowaniu oprogramowania wyłącz zapłon i odłącz kabel. Poprawiona dynamika, oszczędne zużycie paliwa, brak ograniczenia prędkości maksymalnej, zmiana trybów zimnego rozruchu i pracy. Największy efekt chip tuning przyniesie w samochodach z silnikiem wysokoprężnym z turbiną ze względu na optymalizację układu on-off i ciśnieniowego. Moment obrotowy wzrasta o prawie połowę, a moc o jedną trzecią. Przy znacznym wzroście mocy, żywotność silnika ulegnie skróceniu, utrata gwarancji, istnieje ryzyko uszkodzenia silnika. Nieprawidłowe oprogramowanie układowe może prowadzić do detonacji silnika. Widzimy więc, że wymiana chipa znacznie podnosi wydajność silnika. Niemniej jednak, aby kompetentnie przeprogramować E C U, wymagane są specjalne umiejętności i nie każdy właściciel samochodu może to zrobić własnymi rękami. Metoda numer dwa.
Bloki zwiększające moc. Popularność stosowania bloków w celu zwiększenia mocy silnika wysokoprężnego wynika z ich wszechstronności, szybkiej instalacji i możliwości znacznego oszczędzania paliwa. Z wad warto zwrócić uwagę na zmniejszenie zasobów bloku cylindrów, wtryskiwaczy i T N V D oraz szybki rozwój filtra cząstek stałych. Ponadto metoda modułowa, w przeciwieństwie do prawidłowo przeprowadzonego chip tuningu, zwiększa emisję szkodliwych substancji. Blok do poprawy trybów pracy procesora E C U. Blok znajduje się w wysokociśnieniowym układzie paliwowym, a jego moduł obliczeniowy steruje pracą silnika z pominięciem E C U, nie zaniżając odczytów czujników. Diagnozuje ciśnienie w układzie paliwowym i w przypadku jego wzrostu wysyła do E C U polecenie zwiększenia czasu wtryskiwaczy w dopuszczalnym zakresie. Moduł sterowania wtryskiwaczami. Instalacja modułu umożliwia kontrolowanie i zmianę impulsów sterujących wtryskiwaczami. Moduł jest podłączony do wiązki przewodów wtryskiwacza i reguluje działanie wtryskiwacza paliwa poprzez zmianę czasu otwarcia iglicy wtryskiwacza. W rezultacie zmienia się kąt wtrysku paliwa i poprawia się wydajność spalania. Moduł zmiany schematu działania wtryskiwacza paliwa jest instalowany w silnikach wysokoprężnych z mechanicznym układem wtryskowym. Moduł zwiększa moc silnika wysokoprężnego poprzez zmianę działania pompy paliwa. Moduł koryguje dane z czujnika paliwa do niższych wartości. W rezultacie ciśnienie jest zwiększane w obudowie pompy paliwa za pomocą zaworu elektromagnetycznego. Pozytywne strony tej metody to niedrogi sprzęt i łatwość instalacji. Wadami są zmienne prędkości obrotowe silnika i skrócona żywotność pompy paliwa. Moduł do konwersji danych z czujnika ciśnienia rampy paliwowej. Urządzenie podłącza się do przewodów czujnika ciśnienia rampy paliwowej i wysyła do elektronicznej jednostki sterującej dane dotyczące obniżenia kompresji w rampie paliwowej. E C U zmienia intensywność wtryskiwaczy, moc silnika spalinowego wzrasta, a zużycie paliwa spada. Moduł redukujący odczyty ciśnienia akumulatora paliwa. Pompa paliwa jest odpowiedzialna za regulację poziomu ciśnienia w akumulatorze paliwa. Dzięki zainstalowaniu dodatkowej jednostki w obwodzie elektronicznym układu paliwowego, E C U otrzymuje informację o utracie mocy wtryskiwacza paliwa. E C U wyda polecenie zwiększenia czasu wtrysku. Metoda numer trzy. Turbodoładowanie. Wydajność silnika zwiększa się poprzez zainstalowanie turbiny, która dostarcza dużą ilość powietrza do komory spalania. Jednostka sterująca układu paliwowego wydaje polecenie zwiększenia wtrysku paliwa, a moc silnika wzrasta. Wadą tej metody jest wzrost zużycia paliwa i krótka żywotność turbiny. Jednocześnie turbodoładowanie zapobiega awarii silnika po naciśnięciu pedału zatrzymania samochodu. Wnioski.
Przed przystąpieniem do jakichkolwiek operacji mających na celu zwiększenie mocy silnika spalinowego, należy ocenić swój samochód pod kątem poziomu zużycia układu paliwowego i silnikowego. Zapoznaj się z różnymi technikami zwiększania mocy, rozważając ich wady i zalety. Zacznij od chip tuningu, który wykazuje największą skuteczność. Jeśli przeprogramowanie E C U nie jest możliwe, spróbuj podnieść moduł. Należy pamiętać, że operacje mające na celu zwiększenie mocy mogą zmniejszyć zasoby silnika wysokoprężnego.